1, 2, 3, 4.
Tak, wiem, co powiecie. Kolejny Segway i co może w nim być takiego ciekawego? Po pierwsze, to nie Segway, tylko Ninebot. Po drugie, ma funkcje, których nie ma Segway. Oczywiście, że Ninebot wygląda i działa jak Segway, przy czym jest troszeczkę mniejszy i chyba lżejszy. Waży 20 kg, a w środku znajdziemy żyroskop, przy czym tutaj jest on zdublowany, podobnie jak komputer. Wszystko na wypadek awarii. W jego wnętrzu jest także dość pojemny akumulator, który wystarczy nam na przejechanie około 25 km z maksymalną prędkością 20 km na godzinę. Producent Ninebota bardzo fajnie rozwiązał kwestię oświetlenia. Z przodu świecą nam się niebieskie diody, natomiast z tyłu na samym dole czerwone. Przy czym kiedy hamujemy, włączają nam się światła stopu. Kolejna rzecz. W kierownicy schowany jest bardzo zgrabnie i elegancko wyświetlacz, na którym mamy takie informacje jak poziom naładowania baterii, prędkość, z jaką aktualnie się poruszamy, a także temperaturę silnika, ilość kilometrów, którą w ogóle pokonaliśmy na tym sprzęcie, a także sposób połączenia z naszym urządzeniem zewnętrznym. Tak, Ninebotem możemy sterować i go konfigurować przy użyciu telefonu komórkowego. Haha!
The fellas know I'm a dime. They step to me with a line. They can't believe a girl as cute as me is hip with the rhyme.
Dzięki odpowiedniej aplikacji, która jest za darmo, możemy konfigurować i sprawdzać stan techniczny naszej zabawki. Żeby to zrobić, wystarczy połączyć się poprzez Bluetooth z naszym Ninebotem i tutaj mamy wyświetlone wszystkie najważniejsze informacje, całą historię tego urządzenia. Możemy ją także zmieniać, możemy modyfikować, możemy update'ować firmware tego sprzętu, a także, co mi się bardzo podoba, ograniczyć prędkość, maksymalną prędkość i to rozwiązanie jest idealne dla wszystkich osób, które boją się pierwszy raz na tym pojechać, albo kiedy chcemy oddać to na chwilę małemu dziecku. Przy prędkości 5 km na godzinę nie powinno nic się stać. Ninebot może także sam jeździć. Należy wyciągnąć najpierw tę rączkę. Ona jest zresztą bardzo lekka, aluminiowa.
Sama zabawka także łatwa jest w przewożeniu, jeżeli chodzi o samochód. Odkręcamy, wkładamy do bagażnika, a potem Ninebota. Schowamy nóżkę i teraz musimy w telefonie przejść do Remote Control. Włączamy i sterujemy. Oczywiście palcem. Do tyłu jedzie bez najmniejszego problemu. Skręcamy, chłopaku. Proszę bardzo. Czy w ten sposób ta zabawka mogłaby nam przewieźć jakieś zakupy ze sklepu do domu? Możecie wypróbować.
Birds are in the trees, the grass is green, the skies are blue today.
Z Ninebotem jest tak jak z każdym tego typu urządzeniem. Zabawa jest przednia, pod warunkiem, że go kupimy. A cena niestety lekko zwala z nóg, ponieważ wynosi ponad 12 tysięcy złotych. Ja wiem, że to taniej od Segwaya, ale ciągle zbyt drogo. Poza tym ciągłe używanie tej zabawki byłoby chyba szczytem lenistwa. Czasami po prostu warto iść na spacer.